Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla was coś, czego dawno nie nagrywałam, bo będzie to AliExpress haul i mam tutaj właśnie pierwszą z tych rzeczy, które zamówiłam i w tym właśnie koszu są inne rzeczy. Głównie będą to rzeczy do domu mimo wszystko, bo właśnie ze względu na naszą przeprowadzkę zamówiłam kilka takich gadżetów, które pomyślałam, że spróbujemy. No i właśnie może zaczniemy od tego kosza, bo z niego będę wszystko wyciągać. To jest taki kosz, który ja zamówiłam z myślą o tym, żeby to było na zabawki naszego... Oj! Widzieliście to? Na zabawki naszego syna. On jest dosyć spory, one były w kilku wersjach, natomiast on przyszedł taki bardzo, bardzo zmechacony. I ja myślę, że będzie potrzeba troszeczkę czasu, kiedy on mi się wyprostuje, bo on mimo wszystko, widzicie, dalej tutaj jest pognieciony i sfilcowany, ale jak go napchamy zabawkami, to może dojdzie do siebie. Tak jak mówię, one są w różnych wersjach, jeżeli chodzi o ten wzór i kolory i tak dalej. Ja zdecydowałam się na szary właśnie w takie puzelki. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało i też będzie po prostu wygodne w użytkowaniu. Nie był jakiś bardzo drogi, nie był też jakiś super tani, bo mi się wydaje, że to około, nie wiem, 3-4 euro albo dolarów. No, coś w ten deseń w każdym razie. No, tutaj właśnie przez to, że on był, wiecie, taki sfilcowany, to ten uchwyt jest w ogóle, nie wiem, czy pęknięty, czy on taki był, ale tu czuję przerwę w każdym razie. Ma takie dwie rączki, no tak jak mówię, może być, ale no nie jest jakiś taki super, hiper wow, nie wiadomo co. Tak samo jak ta kolejna rzecz. Nie wiem, czy możecie się domyślić, co to jest i po co to jest i na co to jest. To jest uchwyt na pokrywkę od garnka i na łyżki, ponieważ zauważyłam, że właśnie, kurczę, mówię, nie mam niczego takiego, bo teraz nie podróżujemy, bo normalnie to tak jak na przykład byliśmy na Malcie, to moim rodzicom przywiozłam taką ceramiczną podstawkę, na której można odkładać łyżki właśnie w trakcie gotowania. No ponieważ nie podróżujemy teraz, to nic takiego nie mogliśmy <laughs> sobie przywieźć, więc zamówiłam właśnie na tymczasowo troszeczkę taki gadżet plastikowy. To jest totalnie plastik, ale to jest taki hit, bo to przyszło w 2 tygodnie. Ja jestem w szoku, naprawdę to było <laughs> coś, co najszybciej mi przyszło tutaj ever. Tak więc to było w ogóle osobno, tak? Ten element był osobno, to było osobno, musiałam troszeczkę popracować, żeby to wcisnąć, ale generalnie myślę, że będzie spełniało swoją rolę i będzie łatwe do czyszczenia. To jest po prostu zwykły plastik, tutaj nie ma się czego spodziewać, jakiegoś nie wiadomo wielkiego. Ale tak, zamówiłam właśnie coś takiego na łyżki. Zamówiłam durszlaki, składane durszlaki, zamówiłam 3 rodzaje, ponieważ zamówiłam taki kwadratowy bardziej. Wydawało mi się, że jeszcze jeden chyba podłużny zamówiłam, ale może się mylę, może po prostu to był ten.
W każdym razie wszystkie mniej więcej miały być w tym samym kolorze, ale no jak widać troszeczkę się te kolory różnią. Nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Uważam, że to jest bardzo fajny patent. Tutaj mam taki mniejszy, okrągły swoją drogą. Bardzo fajny patent, który zaoszczędzi miejsce właśnie, bo my nie mamy dużej kuchni, nie mamy bardzo dużo miejsca do przechowywania w kuchni, więc takie tradycyjne, duże durszlaki nie do końca mogłyby się u nas sprawdzić, natomiast te składane, powiem Wam, że wyglądają naprawdę nie najgorzej. Przepraszam, mała przerwa techniczna. Tutaj jest duży, okrągły i tak jak mówię, w małej kuchni, gdzie my nie mamy tego miejsca bardzo dużo do przechowywania, właśnie takie składane bardzo fajnie wydaje mi się, że się sprawdzą, więc zamówiłam właśnie trzy różne. Tutaj mamy dwa rozmiary, tutaj mamy dodatkowo inny kształt. Myślę, że to będzie całkiem spoko gadżet. Kolejne kuchenne gadżety to są podkładki. To są takie podkładki, na których możemy położyć na przykład ciepły garnek albo coś takiego. One też są na tyle elastyczne, że można nimi takie ciepłe naczynie złapać. I tutaj też mam dwa różne kształty i różne kolory. Dlatego, że tak, mam podłużny taki prostokątny z takimi, nie wiem jak to nazwać, no taki jest, wiecie, nie w linię, tylko w taką przerywaną linię. I mam też tutaj szary, okrągły w plaster miodu. Natomiast z tymi plastrami miodu to jest tak, że zamówiłam je cztery. Zamówiłam dwa takie turkusowe i właśnie dwa szare, jak widzieliście. Przepraszam, że szeleszczę, ale te są jeszcze w foliach. I zamówiłam też turkusowy właśnie ten podłużny, ale jak widzicie ten turkus, a ten turkus, ten jest taki bardziej miętowy, ten jest bardziej turkusowy. No i zobaczymy jak nam się to sprawdzi. Odłożę, żeby nie szeleścić, bo wiem, że jakby często łapiemy się na tym, że chcielibyśmy gdzieś ten garnek odłożyć. No niby ten blat nie jest jakiś taki, że możemy go poniszczyć, ale mamy przyzwyczajenie takie, że wolimy nie odkładać bezpośrednio na blat i tutaj w tym momencie właśnie te rzeczy bardzo nam się przydadzą. Te szły około 3 tygodni. Też byłam w szoku, bo przyszły nam naprawdę bardzo, bardzo szybko, tak więc ostatnio w ogóle jakoś nie ma większego problemu z tymi zamówieniami z AliExpress, jest naprawdę bardzo dobrze. Do mojego nowego hobby, czyli do pieczenia ciast, zamówiłam komplet plastikowych noży. Dlatego, że też przyzwyczaiłam się do tego, aby ciasto nie ciąć zwykłym nożem właśnie jak jest w blaszce, czy no przeważnie jak jest w blaszce właśnie, tylko najlepiej właśnie plastikiem. I tutaj mamy trzy takie plastikowe noże, one mają bardzo fajne ząbki, wydają się, że będą bardzo do tego spoko. I mamy trzy rozmiary. Ten jest taki malutki, najczęściej podejrzewam, że będziemy używać tego. Nie wiem, w sumie od razu jak je zobaczyłam właśnie na AliExpress, to pomyślałam, że trzeba je zamówić, bo bardzo nam się przydadzą. Te ząbki mają troszeczkę inne, bo ten zielony tutaj jest taki bardziej kwadratowy, natomiast te mają te ząbki takie bardziej okrągłe, ale to chyba nie ma jakby większego znaczenia. To jest po prostu zwykły plastik. One też kosztowały tak naprawdę grosze, bo to są takie właśnie gadżety, za które, mówiąc szczerze, szkoda mi byłoby jakoś specjalnie przepłacać. No i one właśnie Najłatwiej mi było zamówić z AliExpress i one też przyszły w około 3 tygodnie, bo tak naprawdę większość z tych rzeczy przyszło mi zapakowaną w jakąś taką jedną multipaczkę. One musiały w bardzo podobnym czasie trafić na sortownię do Dublina i stamtąd być rozdysponowane, no bo jakiejś innej opcji nie widzę. Także te też przyszły w miarę szybko. I z kuchennych rzeczy mam jeszcze rękawice. Ja wiem, że my ostatecznie też kupiliśmy takie czarne rękawice w Dealzie. Nie w Dealzie, w Euroshopie, o, w ten sposób. To jest taki, wiecie, sklep wszystko i nic, wszystko po 5 zł, jakkolwiek to nazwiecie po polsku. I tam właśnie chyba po 2 euro wzięłam rękawice. Nie pamiętam, ile te kosztowały, ale też podejrzewam, że nie były dużo droższe. Mają nieco ładniejszy wzór na pewno, bo tamte są po prostu zwykłe, zwykłe czarne. Tak pomyślałam, że będą mi pasowały do tego trendu, wiecie, szarości, jeżeli chodzi na przykład o te podkładki. Tak więc zamówiłam dwie rękawice. One też były w kilku w ogóle wzorach. Tam, wiecie, jakby jak wchodzi się na AliExpress, to można utonąć w morzu różnych rzeczy i różnych możliwości. No ale te mi się wydały takie stosunkowo najbardziej okazyjne cenowo, przy okazji, że miały dosyć fajny design. Zobaczymy, jak się będą sprawdzały, jeżeli chodzi o ochronę przed ciepłem, bo wiecie, to jest tak naprawdę najważniejsze i to jest najważniejsza funkcja tych rękawic. No ale tego jeszcze nie miałam szansy przetestować. Tak jak mówię, one też podejrzewam, wydaje mi się, że przyszły razem z tymi nożami w multipaczce, jeżeli dobrze pamiętam. Ostatnia z kuchennych rzeczy to są łyżki do odmierzania. I tutaj mam cały komplet właśnie łyżek. One są na takim, nie wiem jak to nazwać, kółku, no <laughs> może, no na kółku. I tutaj fajne jest to, że mają opisane, jaki to jest rozmiar, bo tutaj mamy pół kubka, tutaj mamy 1/3, tutaj mamy 1/4, tu jest 1/8 i tu jest cały kubek. Niektóre przepisy właśnie mają podaną ilość w kubkach. Więc stwierdziłam, że w ogóle chciałam mieć takie łyżki. Będą mi wygodne nawet do, już pomijam mierzenie, ale nawet do nabierania właśnie mąki czy innych sypkich produktów, a też kosztowały grosze. Nie jest to może jakaś super, hiper jakość. Powiem wam szczerze, że to nie jest tak, że one są jakieś fantastyczne, ale też myślę, że po prostu wystarczająco są dobre. Tutaj w tej dużej też widzę, że jest taki miernik do mililitrów, że ona jest do 200 mililitrów, więc jej myślę, że będę najczęściej używać, bo po prostu tak w tych pozostałych nie ma, bo z tego, taka jest prawda, najczęściej korzystam, więc to też jest bardzo fajne, ale tak jak mówię, żeby to była jakaś super, hiper jakość, niekoniecznie. No i jako że zmieniłam telefon, zamówiłam sobie też nowe case'y. Na razie przyszły mi tylko dwa, bo te dwa jakby były razem i w ogóle wydaje mi się, że jeden z nich zdublowałam, a mianowicie ten. Zachciało mi się, nie wiem, to chyba przez ten trend, że wyszedł właśnie nowy iPhone w kolorze takim fioletowym i w ogóle ten kolor zaczął być <laughs> strasznie popularny, to zamówiłam sobie właśnie taką obudowę, natomiast ostatecznie i tak na swój telefon założyłam tę beżową. One mają tutaj takie delikatne, narysowane białe serduszko, nic wielkiego. Są świecące, są gumowe, takie dosyć twarde. Ja razem z telefonem od razu, jak on przyszedł z Polski, zamówiłam sobie też na Allegro etui za grosze, bo bałam się, że to po prostu nie zdąży mi przyjść i faktycznie przyszło jakoś tam tydzień później. Niemniej jednak to etui, które mam z Allegro, ono jest takie, widzicie, brokatowe, generalnie jest spoko. Tutaj widzę, że już się całkiem nieźle porysowało. Natomiast ono ma coś, czego ja bardzo nie lubię. Ja wiem, że to niby jest bardzo przydatne i tak dalej, ale tu jest ta taka wtyczka, która wpina się, wiecie, w to gniazdo na ładowarkę. Mnie to przeszkadza, bo ta ładowarka się potem nie chce w ogóle wpinać i ja musiałam sobie praktycznie do połowy tą obudowę ściągać, żeby telefon naładować. Nie jest to wygodne, dlatego zdecydowanie dużo bardziej pasuje mi takie rozwiązanie, jak mam tutaj, że wszystko jest pootwierane. Ja wiem, że to się bardziej brudzi, ale po prostu jest dla mnie znacznie wygodniejsze. Dobrze, moi drodzy, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten szybki AliExpressowy haul do domu. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Ja generalnie, jeżeli chodzi o AliExpress, to teraz głównie zamawiam rzeczy do te stacjonarne, Boże, papiernicze, do dziennika naszego syna, do mojego, nawet nie tyle bullet journala, co dziennika, który staram się znowu prowadzić, bo zauważyłam, że jest to o tyle fajne, że pewne rzeczy mi umykają, a lubię do nich wracać po jakimś czasie. Tak więc prowadzę sobie na tyle, na ile mogę swój dziennik, prowadzę dziennik naszemu synowi, więc te rzeczy właśnie papiernicze zamawiam bardzo często na AliExpress. Dajcie znać, na ile jesteście zainteresowani właśnie raz na jakiś czas takim haulem papierniczym z AliExpress, bo wiem, że też jakby ten temat bullet journalowy się przewija co jakiś czas w komentarzach, pytacie się mnie, czy będę do tego wracać. Natomiast myślę, że do samego takiego już nagrywania, planowania nie będę wracać, ale mogłabym Wam co jakiś czas pokazywać, jakie właśnie perełki udaje mi się znaleźć, bądź jakie śmieszne rzeczy sobie zamawiam na AliExpress, jeżeli chodzi właśnie o dekorację naszych dzienników. Dajcie znać, czy coś takiego by Was interesowało. Linki do wszystkiego, co Wam pokazałam, oczywiście tradycyjnie znajdziecie na dole. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam do zerkania do opisu. Tam też znajdziecie namiary na mojego Instagrama, na którym jestem codziennie, i na TikToka, na którego próbuję wrócić. No i tradycyjnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a macie ochotę, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do klikania w dzwoneczek, abyście byli powiadomieni o najnowszych filmach, jak tylko się one pojawią. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!